Witajcie w Holokronie, odcinek ten współtworzony jest siecią kin Multikino. Na koniec czeka na Was konkurs z nagrodami. Miecz świetlny, którego formę i style walki poznać mogliście w pierwszym odcinku, jest nieodłącznym elementem Gwiezdnych Wojen. W filmowych trylogiach rozróżnia je jednak jedynie kolor lub rękojeść. Nie wiemy jednak nic więcej o tym, czemu mają różną barwę i czy kryształy w nich zawarte mają jakieś znaczenie. No ale od czego jest Expanded Universe, zwane Legends. Budowa własnego miecza świetlnego to jedno z zadań, które czeka każdego rycerza Jedi czy akolitę Sithów. Jego dokładna budowa nie jest specjalnie skomplikowana, jednak sercem każdego miecza jest jego kryształ, którego zdobycie nie jest już takie proste. Kryształy nie musiały być koniecznie w formie kryształu jako takiego, bowiem były to często po prostu kamienie lub inne minerały potrafiące skupiać światło. Kryształ kryształowi nierówny. Jedne z nich były popularne, inne niezmiernie rzadkie. Nadawały nie tylko charakterystyczny kolor broni, ale również cechowały się określonymi właściwościami. Są wśród nich także potężne artefakty, które wpływają na użytkownika miecza, ale o tym trochę później. Znanych kryształów jest ponad sześćdziesiąt. Wybór kryształu ma przede wszystkim wpływ na to, jaki kolor ostrza otrzymamy, ale także na wygląd samego promienia. W filmach zdecydowana większość kolorów to zielone, niebieskie, czerwone, purpurowe czy żółte, jednak kolorów jest znacznie więcej. Także obróbka i przygotowanie kamienia może mieć wpływ na efekt finalny wyglądu ostrza. Praktycznie nie ma ograniczeń co do koloru. Widziano niemalże wszystkie barwy zawarte w świetle widzialnym. Do bardzo efektownych należą na przykład czarne miecze świetlne, które zdają się pochłaniać światło zamiast je generować. Są także miecze z czarnym rdzeniem, a kolorowym promieniem, srebrne, miętowe, perłowe czy złote. Choć kamienie są rzadkie, wiele z nich przechowywano w świątyniach Jedi, na przykład na lodowej planecie Ilum. I nawet wśród tych trudnych do znalezienia kamieni bywały prawdziwe artefakty, czyli kryształy mocy zwane kyberami, które poza specjalnymi właściwościami miały w sobie zawarte właściwości, które wpływały na użytkownika miecza. Na przykład kybur, pochodzący z planety Mimban ze świątyni Pomojemy, potrafił leczyć rany oraz poprawiać hart ducha oraz instynkt. Kryształ Upani, niezwykle kruchy, przez co korzystali z niego wyłącznie doświadczeni mistrzowie, podnosił siłę i moc miecza. Był także kamień Solari, którego używać mogli jedynie użytkownicy jasnej strony mocy, a przy odrobinie negatywnych emocji kryształ wyłączał się, a nawet uszkadzał miecz. Takich artefaktów jest jednak znacznie więcej. Samo zamontowanie kryształu także nie należało do najprostszych. Każdy adept mocy musiał wiele dni, jeśli nie tygodni, studiować i medytować wybrany kamień, będąc w ciągłym kontakcie z mocą. Sithowie swojego czasu wytworzyli syntetyczne, lekko potężniejsze od zwykłych kryształy, które potrafiły przełamać promień zwykłego miecza. Lord Vader czy hrabia Dooku swoje kamienie dostali od Sidiousa, jednak na przykład Darth Maul musiał osobiście przetopić i obrobić cztery kryształy potrzebne do zbudowania jego miecza o podwójnym ostrzu.
I tutaj ciekawostka. Luke Skywalker także nie użył gotowego kryształu, ale wykonał go samodzielnie, biorąc składniki ze specjalnej powierzchni, którą znalazł w domu Obi-Wana. Tak jak w przypadku miecza Darth Maula, część osobowości i cech właściciela została zawarta w krysztale, czyniąc go unikatowym zarówno pod względem właściwości, jak i koloru. O wszystkich kryształach przeczytacie w linkach zawartych w opisie, a teraz zapraszam na konkurs Multikina. Odpowiadając na jedno z poniższych pytań, możecie wygrać pojedynczą wejściówkę na dowolny seans dwa D, która obowiązuje od poniedziałku do czwartku. A oto pierwsze pytanie. Wymyśl mocnego suchara, gdzie bohaterem jest dowolna postać z Gwiezdnych Wojen. Im bardziej suchy, tym lepiej. Pytanie drugie. Tylko dwóch aktorów zagrało we wszystkich sześciu filmach. Jeden z aktorów ponownie wcieli się w swoją postać w Przebudzeniu Mocy. O jakim aktorze mowa i jaką postać odgrywa? Sześć najlepszych lub najszybszych odpowiedzi wygrywa. Zapraszam Was także do wzięcia udziału w wielkim quizie wiedzy, który znajdziecie na Facebooku Multikina w zakładce Wielki Quiz Wiedzy Star Wars. Do wygrania konsolę PlayStation cztery Player Edition. Finał konkursu rozegra się w Złotych Tarasach w Warszawie w kinie Multikino. Pytania nie są proste, ale na pewno dacie sobie radę. Ja dziękuję za oglądanie, zapraszam do obejrzenia poprzednich odcinków oraz pisania, o czym mogę zrobić kolejne. Dajcie łapkę w górę, zostawcie suba i niech moc będzie z Wami.